Jesteśmy w Muzeum Techniki i Komunikacji w Szczecinie. Możemy tu oglądać zabytkowe pojazdy, można nawet posiedzieć w jednym z nich. Zwiedzanie kosztuje pięć złotych, bilet ulgowy, i do tego dostajemy taki przewodnik multimedialny, czyli słuchawki i tablet, w którym możemy sobie znaleźć informacje o pojazdach, które nas interesują.
Sprawdzamy swoją znajomość zasad fizyki. Mamy obstawić, która kulka po którym torze porusza się najszybciej. A mamy takie tory, wypukły, równoległy i wklęsły. Obstawiliśmy.
Jedynka będzie tutaj najszybsza, dwójka średnia i trójka najwolniej. Sprawdź.
Trochę mi nie wyszło. Mamy również tutaj słynne kulki Newtona. Jagoda w niebo wzięta, widać się nigdy tym nie bawiła.
Nie, nie miałam.
Świetne jest to muzeum, takie interaktywne. Szczególnie dla dzieciaków, bawią się tu świetnie. Interaktywne muzeum zaliczone. Niedługo będziemy zmierzać znowu do samochodu i wybieramy się na podziemne trasy. Waldek, jak Ci się podoba na tej wystawie?
Ja, ja stąd nie idę.
Jednak nie, nie jesteś głodny.
Nie.
Warto było wydać dodatkowe pięć złotych na bilet na tą wystawę?
No jasne. Pokażemy wam, jak Jagoda jest silna.
Czy wy umiecie podnieść malucha? Zdążyliśmy cudem na trzynastą trzydzieści na zwiedzanie podziemnych tras. Kupiliśmy bilety już, także teraz czekamy na przewodnika. No i godzinę takie zwiedzanie potrwa. Minus jest taki, że za bilety trzeba zapłacić gotówką. Po prostu cudem po te, te cztery dyszki, po dwie dychy bilet ulgowy. Cudem po prostu jakieś nasze ostatnie chyba e, gotówkowe pieniądze. Także czekamy na przewodnika i zobaczymy, co dalej będzie się działo.
Zimna wojna ma poprzedzać gorącą, czyli konflikt atomowy, starcie zbrojne dwóch wielkich mocarstw.
Szczecin miał to szczęście, że w czasie wojny faktycznego zagrożenia żadnego tutaj nie było, więc trzeba było je sobie wymyślać, żeby się przeszkolić, przygotować na wypadek wszelkiego rodzaju zagrożeń faktycznych, które mogłyby nastąpić. Oni tam sobie wymyślali, co by się mogło zdarzyć. Przebierali się, charakteryzowali, tutaj ćwiczyli sobie, udawali rannych, udawali, że są przeciwnikami, wrogami, atakowali ten schron i po prostu z tego pomieszczenia pozoracji te wszystkie pomysły wychodziły, a tutaj trzeba było podejmować decyzję, jak z tymi sytuacjami sobie radzić.
Wyszliśmy już z podziemnych tras, było super, ale bardzo zimno. Ale teraz na dworze już zrobiło się słoneczko, także e, jedziemy na jakiś obiad do Dziwnowa, żeby jeszcze nad morze sobie zdążyć i później będziemy już się kierować w stronę domu.
When the past gets dark, look up to the stars to meet them where you are, no matter how far.